Computer that I just bought. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu w kuchni Ani. Chciałam z wami dzisiaj się podzielić przepisem, to nie jest przepis, produktem, który bardzo mnie zintrygował, jak oglądam amerykański, kanadyjski TikTok. To są pancake'i, ale one są wysokobiałkowe. Białko, tego słowa mi brakowało wczoraj. I białko mają, jak dodasz mleko i jajko do tego, to jedna porcja ma 14 gramów białka. Czy to jest dużo? Nie wiem, <laughs> bo nie interesuję się tym. Ale podobno, ale co mi się bardzo podobało, to jest, że używają nie like mąkę, taką białą mąkę, ale ziarnistą mąkę i tak dalej. Też używają oat flour, to mąkę z owsianki. So, podobno są przepyszne, ludzie uwielbiają, so to teraz jemy na śniadanie dzisiaj. Zaraz może Matylda przetestuje i dam was znać, tak? No, a jest sezon na brzoskwinie i mamy brzoskwinie z Ontario i są przepyszne, naprawdę. Miodzik. Gdzie jesteśmy, ciocia Ania?
W bibliotece.
Tak, dzisiaj mamy plan biblioteka, Farmers Market.
Tak.
Jak się mówi Farmers Market po polsku? Farmers Market. Taki targ z jedzeniem i...
Tak, targ z jedzeniem, targ. To rozmawialiśmy w szkole, ale nie pamiętam, jak się nazywa.
Dobrze, jakiś tam targ. I potem idziemy do Bowness Park.
Możemy powiedzieć targ z jedzeniem.
No i tam jest taki park wodny, taki mini park wodny i tam robimy sobie piknik i staramy się nie być w domu do 17, bo John pracuje.
Piknik.
<laughs> So, także tak, taki dzień. Chodźcie, spędźcie ten dzień razem z nami. Zapraszamy. Chciałam wam pokazać, jak biblioteka wygląda. Jest ogromna. Tutaj są dzieci, nie chcę nagrywać po lewej stronie, ale tutaj są like domki and all this other stuff. So jest bardzo, bardzo fajne. So tutaj mają różne książeczki, też like babies, toddlers, preschoolers, zorganizowane tematycznie, dużo zabawek. Mają też część dla 6 do 12 lat i tu różne zabawy tutaj w środku i tutaj dla mniejszych dzieci zabawy. Tutaj mamy taki róg i chciałam wam pokazać z góry. To jest cała biblioteka, jest super to wygląda. I tutaj na zewnątrz też jest, nie wiem, jakiś chyba, nie wiem, co się bawią, ale ten.
Mami, nawet widzimy dzieci.
No i tutaj z tyłu początek gór. I są tam dalej, ale So yeah, tak wygląda. Fajna ta biblioteka, dużo, dużo rzeczy dla dzieci. Też mają tutaj takie fajne stoliki, gdzie można właśnie się bawić. I niektóre stoliki mają światełko. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Jest takie światełka. I takie klocki można to układać. To też jest fajne. Słuchajcie, do wypożyczalni, tak jak w kiosku samoobsługowym w Lidlu.
Poczekaj, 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 czekaj.
O.
Okej, teraz.
Tutaj się wypożycza tak książki, że je skanuje się. A nie musisz dać na to, żeby... Nie, okej.
Nie. So this one, first, those are already rented.
Okej, i trzecia. O. Tak. Done.
Już je wzięłam, wiesz, przed tym. Done?
So, tak jak ten. Super to jest.
And exit. And that's it.
Cool. So, mamy sześć?
Mamy sześć.
Dobra.
Ja chcę moje.
I tutaj jest, jak mówię, tu jest część dla dzieci, tu jest część dla dorosłych. No, Emma się bawi oczywiście drzwiami i trzyma nam drzwi, super.
Trzyma nam drzwi.
I co też jest fajne, jest, że tutaj się oddaje, się skanuje te książki i tutaj jest taki conveyor belt, a gdzie się wpycha te książki, idzie to do środka. It's really cool. Okay, jesteśmy w tym Farmers Market. Tak to wygląda. Mi to przypomina halę koszyki. Może się mylę, ale tak mi się to kojarzy. Różne tutaj like owoce, warzywa, ale po środku są różne i po bokach różne restauracje. I tutaj jest też taka część dla dzieci, która się nazywa Kids Zone, który też wygląda jak taka typowy farm. I pomyślałam, jakie to jest śmieszne. A no, myślę, że to jest coś ciekawego. Ceny tutaj są duże. Ale ten Kids Zone jest darmowy. So jak nawet można tutaj przyjść na kawę z koleżanką, zapłacić za kawę, a dzieciaki mogą się bawić, wiecie, no za darmo.
Times ago when she was here.
Gotcha. Okay, I will try to remember. Słuchajcie, są takie wózki. I to jest wszystko, co mówiłam Ani, że to można w galeriach też od nas wypożyczyć za tam 25 czy 30 zł, a tutaj jest w ramach zakupów, so to też jest jakaś mała atrakcja. Tutaj robimy piknik, jesteśmy w tym Bonus Park. Jest ogromny basen, jest troszeczkę chłodno, ale oczywiście moje dzieci już się opalają i już się bawią. No ale tam w tym Farmers Market były bagle, Różne rodzaje. Ja sobie wzięłam taki sesame bagel z guacamole i z indykiem. Jania wzięła sobie taką ogromną super sałatkę. A mówię ogromną, bo it looks delicious.
It's huge.
No i co? I tutaj spędzamy popołudnie. Jak długo wytrzymamy. Fajnie, bo tutaj są toalety, tu można bawić się w wodzie, tutaj możemy sobie chodzić na spacery. Mamy dużo i przekąsek, i jedzenie, możemy tutaj spędzić fajnie dzień.
Gabi!
Trochę posiedzieliśmy, potem stwierdziliśmy, że czas iść na spacer i tak się cieszę, to jest jedno chyba z moich nowych ulubionych miejsc w Calgary, to jest ten Bowness Park. Naprawdę polecam, jest super spacer, można iść wzdłuż rzeki, zrobić takie fajne koło. Widzieliśmy też konie i te widoki, ta woda, słuchajcie, jestem po prostu pod wrażeniem. Wszędzie, gdzie się patrzyłam, czułam, jakby były po prostu widoki z pocztówki.
Słuchajcie, popatrzcie na ten widok. Jesteśmy może nie w centrum Calgary, ale
No zaraz gdzieś 15 minut.
no, like it's pięknie. Co nie, Tylusia?
Tak, ja bym chciała iść na górę.
Super. <laughs> Ja nie.
Sobie szliśmy i po prostu w parku zauważyliśmy, że taka drużyna, taki band zaczyna grać. Chciałam Wam też pokazać, co robiliśmy w popołudniach i czasami rano. To jest, odwiedzaliśmy wszystkie place zabaw w okolicy.
Wow. Good job, Emma.
Emma tutaj, <laughs> jeśli chodzi o jungle, o monkey bars, to się nazywa po angielsku monkey bars, to super daje radę.
Good job.
Matylda też przez to, że Emma tak szybko skakała i przechodziła przez nie, to też Matylda zaczęła też wskakiwać na te monkey bars i zawsze się bała. I powiem Wam szczerze, że place zabaw tutaj na osiedlu Ani i w ogóle w Kanadzie te wszystkie place zabaw są bardzo fajne, bardzo dostępne. I byłam pod bardzo miłym, nie zaskoczeniu, ale pod miłym wrażeniem, że są takie fajne dla dzieci. To, że są fajne w Kanadzie, nie oznacza, że nie są fajne w Polsce. Po prostu podkreślam, że to akurat było coś, co zauważyliśmy, że były bardzo fajne i ciekawe w Kanadzie, w tej części Kanady, w Calgary było bardzo dużo tych placów zabaw dostępnych.
Jeśli chodzi o nasze spanie, to <laughs> często było tak, że budziliśmy się, wszystkie trzy dziewczynki były z nami, ale Gabi miała swoją część, my mieliśmy swoje łóżko i spaliśmy w piwnicy, ala piwnicy u Ani i naprawdę było fajnie, nie możemy narzekać. Kolejną taką przygodę, co mieliśmy, to była taka przygoda łódką przez Bow River i tutaj byliśmy właśnie na tej, nie wiem, czy to łódka, czy to taka rubber boat, nie <laughs> wiem, jak to nazwać po polsku, ale byliśmy ja z dziewczynkami, John został z Gabi, bo to jest coś, co zawsze chciałam zrobić, mieszkając w Calgary i nawet mieszkając w Edmonton, ale nigdy nie miałam jakąś okazję. Tutaj mieliśmy koleżanki kaczki, które daliśmy im trochę jedzenia i potem po prostu były zachwycone nami i nie chciały od nas odjechać. Super przygoda, po prostu się wchodzi w jednej części Bow River i po downtown się wychodzi. I co było ciekawe, to jest, że są takie różne małe wyspy po drodze i mogliśmy tam się zatrzymać, zbierać kamyki, nazbieraliśmy sporo tych kamyków i po prostu fajnie się, nie wiem, bawić. Emma w przeciągu przez to trochę zasnęła. Steve super kierował, żeby nam się nic nie stało, bo też ważne jest, żeby nie obijać się o ściany, ale po prostu było to może nie przygoda życia, ale było bardzo fajna przygoda, było bardzo ciekawie i zupełnie coś innego, co nigdy nie robiłam, jak byłam w Calgary. Co też woda była trochę chłodna, zimna w sumie, bo ta woda jest z gór, to wiecie, ta woda jest <laughs> chłodna jednak, ale kolor wody był przecudny, widoki były cudowne i takie miło spędzić tak 3-4 godziny w ciągu dnia. Co to jest coś, co bardzo polecam.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone.
Koszt takiej wyprawy, takiej wycieczki to jest około 160-170 dolarów, w zależności, ile osób jest na tej łódce. I tak jak mówię, zostawiasz, jakby przyjeżdżasz samochodem w jedno miejsce i po prostu potem wracasz, można dokupić przewóz z powrotem do samochodu od tej dolnej części rzeki lub na przykład ktoś ze znajomych was tam podrzuca i albo wracasz też, można wrócić transportem publicznym, autobusami i tak dalej. Też przy tym były takie fajne szkółki przywiązane do tego i były mnóstwo school buses. To też dla Was nagrałam takie prawdziwe amerykańskie szkolne przewozy Yellow School Bus. Ania się ze mnie śmiała, że dlaczego ja to nagrywam, ale po prostu wiem, że to nie jest takie znane w Polsce. Po wszystkim poszliśmy sobie na fajny lunch. No i tak spędziliśmy kilka dni w Calgary. Jak macie jakiekolwiek pytania, to dajcie znać w komentarzach poniżej. John w swoim żywiole je chicken wings z Gabi. No, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja, i Emma, i nasza baby Gabi, i John, i Ania, Steve, i Łukasz. Wszyscy na pewno z Kanady. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love.